No i odpalaj.
Dobra, gadaj.
Siemanko, z tej strony Kiedro jeden dwa trzy i, dzi i dzisiaj gram na Adama, na Adamie pięćset koncie. Więc dzisiaj rozpoczynamy taką gierkę rankingową oczywiście, żeby Adam pięćset miał większą rangę, żeby mógł grać te turnieje. Bo wczoraj się okazało, że mam za małą, za mały, za małą rangę, więc nie mogliśmy sobie zagrać Duo Cash Cup. No i ja już mogłem w to grać, ale Adam oczywiście musiał sobie zdobyć rangę i nie zdobył.
Siema.
No i oczywiście potem rozeszliśmy się. Ja się rozłączyłem. Potem, potem oczywiście Adam poszedł spać pewnie.
Nie, ja jeszcze grałem do, do dwudziestej której.
A ja jeszcze sobie leżałem w łóżku i oglądałem YouTube'a.
Co, gościu, pokonałeś ty? Ja, ja byłem na chwilę na dole, a ty tu już... Pan frak. Odłupana odkrywka widzę.
No, oczywiście. Biga. Poszukajmy.
O, jakiś fajny... O nie, lama! Bi, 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 bi. Dobra, teraz ty ją wyjaśnij. To już mi się bardziej podoba. Podoba mi się, żebyś ty wyjaśnił tą lamę, a nie jakiś gościu.
I oczywiście już mamy dwa fragi. O to chodzi.
Yy, wiesz, że możesz małe potki wypić?
Dobra, trudno, cicho bądź.
Czy dostałeś obrażenia od tego gościa?
Nie, od tamtego wcześniejszego.
Oh my god.
No i mam te nowe slerpy od Lamki. Oczywiście te ekskluzywne.
One są... On... Zniszcz, zniszcz sobie te. O!
Oczywiście ziomek tu jest jakiś.
Pan.
Bambik.
To jest tylko jakiś pan. Taki wiesz, bambikowski.
Bambik.
A on od zas... O!
Zrobiłem już zadanko.
A nie wolisz wziąć sobie spaza niebieskiego?
Nie. A potem mi się dobrze gra, ale też wezmę. O to chodziło, żeby był wybuch. Mu a, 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 a. Tak naprawdę sobie ja je robię. Nie wiem, gdzie jest ziomek. A ja chcę.
Nie ma to już więcej ziomków, zabiłeś wszystkich.
Nieprawda. Tam są, o. Lepią się.
Jesteś Milaszo misiem, bo widzisz, masz złote bronie.
Złote nie mam złotych.
No to weź sobie, zobacz, widzisz złota?
Nie ma.
Jest.
Gdzie?
No, zoba. Masz złoto może.
No, nie widać.
Jesteś, jesteś misiu Midasem.
A, to.
No i na przykład y, wyceluj z pazem, no to cały czas. Widzisz? Jesteś misiem Midasem.
Mam nawet sto złota. X D trochę dziwnie, bo nie wiem, gdzie są ziomki. A co to?
A zrób tripla.
Okej.
Tylko że nie umiesz na moim pesie.
Okay.
Hop.
Co jest? Ci wartuję. Patrz. Na swoim się nie da grać.
Da. <laughs>
No nie da, bo to się samo steruje. Na moim bym zrobił.
Nie. Mhm.
No bym zrobił na swoim.
Ja bym zrobił na swoim.
Ja nie. Nie.
Na twoim też bym zrobił.
Gościu, ja zmieniam codziennie e, grafikę i inne rzeczy.
To bez sensu, nie da się przyzwyczaić do jednej tej.
Da się. Da się, bo ciągle zmieniasz na inną i wtedy się decydujesz, na którą jest najlepiej.
Dobra, rozwal tą skrzyneczkę i na bombę. Jo. U! O! Żyję. To jest magia.
Nieprawda.
Błemank. O! Masz towarzystwo.
Gdzie?
Za tobą. No, widzisz, budu budow buduje się. Ja widziałem gościa na schodach. A może siedzi w dasku? No, chyba mi się coś przewidziało.
Nie da się z nim.
Co, ty, co, gdzie ty idziesz? Tak sobie chodzisz?
A. No, no ziomków.
Dun, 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 dun.
To szukam ziomków jakby coś.
A pokaż, jak edytujesz y, ściany na, na, tutaj na moim PlayStation.
Słabo.
Z, zły moment znalazłeś na zedytowanie.
Mówiłem, że słabo. A ja na swoim P S-ie lepiej edytuję.
To się nic się nie różni praktycznie.
Różni się.
Tylko grafiką.
Nie.
No to co jeszcze?
Ale wibracją... Ja mam wibrację, ty nie masz. Że jak ja, że jak ja raz klikam, to wtedy to samo się robi z sensem.
Ale mogę zrobić. Bez sensu.
Że na przykład jak resetuję, to tylko raz klikam i już. I nie przytrzymuję.
Ile ci to zostało osób? trzydzieści trzy osoby.
trzydzieści dwa.
No to masz taką S.
Czyli trzydzieści jeden.
trzydzieści osób, trzydzieści osób, bo to jest z tobą.
trzydzieści. No. Mm. To jest, to jest naj, to jest naj, nie, to, to się bardziej opłaca.
Trzy, trzy klucze. A co to robi?
To jest najnowsze. To jest najrzadsze.
A co to robi? A co to robi?
Że raz na jakąś rundę może ci się coś nietypowego przyjawić.
Co?
Takiego mega rzadkiego coś ci się może pokazać. O, moja najlepsza pompa.
Ile osób? dwadzieścia osiem. Fiat. Teraz go tam schamkaj. Uuu, dinozaura zabiłeś? <laughs> Patrz, rozładował. Widzimy się za chwilę, widzowie. Boże Chryste.